Szczęść Boże, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj sobota, czwarty dzień października i dzisiaj w kościele, w liturgii Kościoła wspominamy wyjątkowego świętego, to świętego Franciszka. Myślę, że wiele nie trzeba odpowiadać o świętym Franciszku, bo, bo dobrze znacie postać świętego Franciszka. Można się naprawdę bardzo inspirować świętymi, ich postawami, cnotami, słowami, które wypowiadali. Oni nam pomagają. Warto wykorzystywać tych świętych, czy w sensie wykorzystywać e, ich świadectwo życia, e, ich piękno, ich nauczanie i korzystać z tego, żeby to nam pomagało w drodze do świętości. Oczywiście pamiętajcie, że każdy ma swoją drogę do świętości. Nie jesteśmy klonami, ani nie jesteśmy e, kopiami świętych. Bardzo ważne to jest. My się możemy nie inspirować, możemy się modlić przez ich stawiennictwo. I niech oni nas właśnie prowadzą do, do, do Pana Jezusa. A dzisiaj, moi drodzy, czytamy Ewangelię. Ja sobie zaraz otworzę, bo właśnie przyciął mi się za oko, to jak wymachowałem tak rękami, więc tak się jakoś pozamykało, ale już otwieram. I to jest Ewangelia według świętego Łukasza, dziesiąty rozdział, wersety od siedemnastego do dwudziestego czwartego. Posłuchajmy zatem tejże Ewangelii. Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika i nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. W tej chwili rozradował się Jezus w Duchu Świętym i rzekł: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, roztropnymi, objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, któremu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do swych uczniów i rzekł: szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co słyszycie, a nie usłyszeli. E, moi drodzy, jakoś dotknęły mnie słowa Pana Jezusa z tej Ewangelii, kiedy Pan Jezus mówi, z czego się mamy cieszyć i radować. I tak po ludzku można by było powiedzieć, że faktycznie mieli prawo się cieszyć apostołowie z tego, że naprawdę wielkie cuda się działy przez ich, przez ich ręce. Bóg działał wielkie cuda, uzdrawiał, e, wypędzał złe duchy. Moc Słowa Bożego była olbrzymia. To oczywiście powoduje tak po ludzku radość, ale jest jeszcze większa radość, jest to, że wasze imiona zapisane są w niebie.
To jest podstawa, to jest pewien priorytet też, żeby umieć znaleźć radość z tego, że każdy z nas jest dzieckiem Bożym, umieć znaleźć radość z tego, że jesteśmy powołani do świętości, do bycia w niebie. Żeby nasze myślenie przekraczało to myślenie ziemskie, abyśmy popatrzyli na to, co czeka nas w przyszłości. To jest ta nadzieja chrześcijańska, która się spełni, kiedy będziemy w niebie. My żyjemy tą nadzieją i to jest bardzo ważne, żebyśmy na co dzień żyli świadomością, jestem powołany do tego, żeby być świętym, jestem powołany do tego, żeby być w niebie, jestem powołany do tego, żeby być z Chrystusem. I to niech będą takie małe szczęścia. Kiedyś Kuba Badach śpiewał taką piosenkę o małych szczęściach i myślę, że tym małym szczęściem, a paradoksalnie nie małym, bo wielkim, jest to, że nasze imiona są zapisane w niebie, moje, wasze, wszystkich ludzi, bo Jezus chce, żeby wszyscy byli zbawieni. Tyle z tych takich rozważań na ten dzisiejszy dzień. Zawierzmy go Panu Jezusowi, to wszystko, co dziś będziemy robić, nasze prace, zadania i obowiązki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. I jeszcze na koniec chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Moi drodzy, dziękuję Wam za cały ten tydzień, za to, że byliście razem z nami, że, że się wspólnie mogliśmy pomodlić, posłuchać Słowa Bożego. Jeszcze pozwólcie na kilka takich ogłoszeń. Teraz ojca Dominika troszeczkę będzie mniej w tych komentarzach, z tego powodu, że ma inne różne zadania bardzo ważne do, do wykonania, związane także z jego, z jego pracą naukową. Dziękujemy ojcu Dominikowi, że, że, że jest razem z nami, że mimo tego będzie troszeczkę mniej teraz, ale że chce być razem z nami. Ja osobiście bardzo, bardzo za to dziękuję. Myślę, że sobie też cenicie jego naprawdę merytoryczne komentarze do Słowa Bożego, jego osobowość i, i jego modlitwę, że się modli razem z nami. To dziękujemy. Bardzo, bardzo za to dziękujemy. Oczywiście też pracujemy nad tym, żeby ktoś dołączył do naszej grupy, jakiś inny ksiądz jeszcze. Już jestem po jednej rozmowie, na razie nie będę nic zdradzać. Mam nadzieję, że to kogoś dojdzie, dojdzie do, do, do skutku i do naszej grupy dołączy kolejny ksiądz. Myślę, że to bardzo, bardzo, bardzo ważne. Módlcie się także w tej intencji, żeby to się wszystko udawało naprawdę jakoś, jakoś chwycić i żeby to się udało, żeby Słowo Boże było rzucane w plener internetu także i, i do waszych serc, bo to jest też bardzo ważne. Wy dajecie sens temu wszystkiemu też, co robimy. Dziękujemy za wasze pozytywne komentarze, także uwagi, to też jest bardzo, bardzo, bardzo cenne. Dobrze, tyle z takich ogłoszeń duszpasterskich i parafialnych. Na koniec dziękuję wam jeszcze raz, powierzam was sercu Pana Jezusa i oczywiście trzymajcie się mocno i, i dobrego, dobrego Bożego dnia, pięknego weekendu. Do zobaczenia z Panem Bogiem.